Muniek, powiedz, po co tak naprawdę takiemu znanemu rockmanowi solowa płyta po 30, no prawie 30 latach grania w jednej kapeli?
No, <laughs> słuchaj, <laughs> wiesz co, no chciałem sobie pograć z kolegą, naprawdę, z Jankiem Benetkiem, z którym kiedyś komponowaliśmy w Tilawie 17-18 lat temu powstawały płyty Pocisk Miłości, King, które miały ważne znaczenie dla ówczesnego Tilawu.
<laughs>
Janek dołożył cegiełkę do tej historii, piosenka Warszawa, którą tutaj dzisiaj jakoś tam wspominałem, jeszcze parę innych piosenek na bruku, Stany, Dzikość Serca, King, to są nasze wspólne kawałki. Potem Janek odszedł od zespołu, zespół zatoczył zupełnie inne koło i bez Janka sobie poradził. Janek próbował różnych rzeczy sam, ale nie za bardzo mu to wychodziło. Byliśmy kolegami, tylko tak trochę bardziej na odległość i co jakiś czas były spotkania, jakieś tam gadki, jakieś 4 lata temu na płytę Tilaw ostatnio My Hate Rock and Roll Janek napisał dwie piosenki i stwierdziłem, że, no, że po prostu tak super były te piosenki, że no widać, że gościowi talent nie uciekł i chciałem coś z nim zrobić, żeśmy to przegadywali wielokrotnie przy jakichś tam biesiadach. <laughs> Oglądaliśmy sobie stare, nie wiem, na YouTubie jakieś koncerty Rolling Stonesów, jakieś starego bluesa, Bowiego, The Clash, te wszystkie rzeczy, które nas kształtowały, Iggy Popa i tak dalej, i tak